Witam wszystkich, zajmuję się dzisiaj turbiną w Skodzie Rapid 2016 rok. Problem polega na tym, po zapaleniu pojazd ćwirka, znaczy słychać jakby tak huczał, takie piszczenie, huczenie, takie coś dziwnego słychać. Czym więcej się gazu doda, tym ten dźwięk jest coraz głośniejszy. Musimy się dostać do turbiny. Turbina się znajduje w tym miejscu. O, tu, dokładnie, tam już ją widać. I musimy się do niej dostać. Patrzyłem spod, jak ktoś ma kanał, to dobra opcja, bo niektóre śruby łatwiej by było z kanału się po prostu dostać. A jak nie ma, no to próbujemy górną częścią. Nigdy tego nie robiłem, ale kiedyś trzeba zacząć. Więc pierwsze co, no to tak, zdemontowałem tutaj tą gumę. To już ściągnąłem tą gumę tutaj, która jest. W tym momencie ściągam wycieraczki. Muszę zdemontować tutaj ten plastik. Tu. Później bierzemy się za demontaż tej blachy. O, ją się po prostu tutaj są, ale to za chwilę pokażę. Najpierw ściągamy wycieraczki. Po zdemontowaniu wycieraczek robimy tak. Tu nam się pojawia, tutaj mamy komputer pokładowy. Najpierw rozchylamy górny, o, to jest tak, górny do góry i wtedy wyciągamy tą wtyczkę. Tę dolną wtyczkę wysuwamy w dół i wtedy dopiero będziemy mogli wysunąć go z tego, o tak jak jest. Górna i dolna. Ja sobie tu ułatwiłem tak, że ściągnąłem sobie to. Jest tutaj na tego klipsa założone. Ściągnąłem sobie i teraz mam lepszy dostęp. Musimy pamiętać o tym, że trzeba ściągnąć z akumulatora jedną klemę. No i teraz tak. Tutaj ten materiał zdemontowałem. Są na dwie takie blaszki. One są tutaj, jedna tu, a druga jest o tam. Widać o tam. Po odkręceniu teraz demontujemy, tu są śruby. O tu, u góry i z tamtej strony mamy też dwie. O, tu. Więc lecimy dalej. Trochę się pomyliłem z tymi śrubami, bo było ich więcej. Ich jest 8. Są tutaj, tu, tu, o tu, tu i tam dwie. Tu i tu. Po zdemontowaniu blachy mamy większy dostęp, już tu widzimy wszystko na wierzchu. Tak, więc w tym momencie dalej działamy, ale już się nam zaczyna coraz więcej pojawiać.
Pauzuję nagrywanie, dlatego że film by zajmował wtedy pół godziny, a chodzi o najważniejsze rzeczy, żeby nie naciągać czasowo. To po prostu chodzi o najważniejsze rzeczy. Ja sobie tu już odpiąłem niektóre rzeczy, ale tak jak widać, turbo jest tutaj już za tym, więc próbuję dalej dostawać się, odpinać węże. Węże, no to tak, ten musimy odpiąć tutaj. Tu odepniemy tą złączkę, odkręcamy sondę, która tu jest. Tutaj mamy też, widzę sondę drugą i lecimy dalej z tematem. Ok, ciąg dalszy moich robót. Powiem tak, odradzam od razu komuś, kto będzie, że tak powiem, nie będzie miał ani kluczy, sprzętu, podnośników, bo jest bardzo źle, dlatego na internecie nic na ten temat nie ma, żeby jak się dostać do tej turbiny. Powiem, jest totalna tragedia, totalna tragedia. Robię drugi dzień i jeszcze się dostałem się, ale jeszcze jest nieodkręcona. Słuchajcie, bardzo dużo jest do rozkręcenia. Tutaj wszystkie wtyczki, wszystko zdemontowane, ta blacha. Tutaj porozkręcane jest wszystko, zobaczcie. Tutaj poodkręcane tak, pod tym są tutaj, pod tym dokładnie tu ręką jak sięgnę, wkładając tutaj kluczem dwunastkę mamy śrubę tu, trzynastkę na dole, komu jak wygodniej odkręcić to mocowanie. Tu jest taka obejma metalowa na tym. Wiadomo, wszystkie wężyki, rurki trzeba podpinać i tak samo te złączki, żeby tego nie pourywać. Ale to, co tutaj jest, to jest dopiero początek. Pokażę Wam jeszcze z drugiej strony. Tak wygląda po ściągnięciu tutaj tej rury dolotowej. Tutaj będzie się wamlał płyn chłodniczy, trzeba to jakoś zabezpieczyć. Ja przy demontażu ściągnąłem, później założyłem, żeby mi się to nie lało. No ale co dalej? Turbinę mamy, tylko widzimy ją, nic więcej. Mi nic nie pomogło tutaj samo rozbieranie na dole. Powiem Wam, że jest totalna tragedia.
No i jak się okazało, ostatecznie turbina wychodzi od góry. Trzeba po prostu ściągnąć tutaj wszystkie zabudowania, które są wokoło niej. Turbinę się odkręca od dołu oraz od góry i od tyłu, od strony tutaj szyby. <clears throat> I po prostu ona już cała wyjdzie nam i możemy ją podmienić. <laughs> Nie nagrywam już nawet tego filmu, bo już nerwy po prostu straciłem. Życzę tylko powodzenia i wytrzymałości w montażu i demontażu. Pozdrawiam.